Cześć wszystkim, jestem Bartek, witam Was w magazynie P R Z Racing.
Racing Team. To właśnie to miejsce połączyło największych sympatyków motoryzacji na Politechnice Rzeszowskiej. Aktualnie pracujemy nad bolidem wyścigowym na międzynarodowe zawody Formuła Student, gdzie będziemy rywalizować z największymi uczelniami technicznymi z całego świata. Ten projekt dał nam bardzo dużo wiedzy i umiejętności i tą wiedzą teraz chcemy dzielić się z najmłodszymi. Przekazujemy im własną wiedzę, zachęcamy do podjęcia studiów inżynierskich oraz spełniania swoich marzeń w projektach takich jak ten. Z każdym miesiącem udowadniamy kolejnym ludziom, że Polak też potrafi. Naszymi działaniami chcemy pokazać, że warto inwestować w motorsport oraz w młodych ludzi, czego efektem już teraz są zawiązane współprace z ogólnopolskimi firmami. Oni w nas uwierzyli, zróbcie to i wy. Głosujcie na P R Z Racing Team.